Księga Daniela, rozdział 10. W trzecim roku Cyrusa, króla Persji, zostało objawione słowo Danielowi, którego imię brzmi Belteszassar. Słowo to jest prawdziwe i zapowiada wielki ucisk. Starał się je zrozumieć i w widzeniu zostało mu objawione jego znaczenie. W tych dniach ja, Daniel, byłem w żałobie przez 3 tygodnie. Nie jadłem smacznych potraw ani mięsa i nie brałem do ust wina, nie namaszczałem się, aż upłynęły te 3 tygodnie. W 24 dniu pierwszego miesiąca byłem nad brzegiem wielkiej rzeki, to jest Tygrysu. Podniosłem oczy i zobaczyłem kogoś ubranego w lnianą szatę, a jego biodra były przepasane najwspanialszym pasem ze złota. Jego ciało było jak drogocenny kamień, jego twarz jak blask błyskawicy, jego oczy jak pochodnie płonące, jego ramiona i nogi jakby z błyszczącej miedzi, a dźwięk jego głosu jak krzyk tłumów. Tylko ja, Daniel, to widziałem. Ludzie, którzy byli ze mną, nic nie widzieli. Ogarnęło ich tak wielkie przerażenie, że wszyscy uciekli. Zostałem sam. I patrzyłem na to zjawisko, ale opuściły mnie siły, bardzo pobladłem i osłabłem, tak że nie mogłem ustać na nogach. Słyszałem, jak ten ktoś mówił. Na dźwięk jego głosu nieprzytomny upadłem na twarz. Lecz oto dotknęła mnie czyjaś ręka. Zaczęły mi drżeć kolana i dłonie. Powiedział do mnie: Danielu, obdarzony łaską, słuchaj uważnie, co ci powiem. Wstań, bo zostałem posłany do ciebie. Gdy jeszcze to mówił, wstałem, drżąc cały. Powiedział do mnie: Nie bój się, Danielu, bo już pierwszego dnia, gdy starałeś się usilnie to zrozumieć i z powodu tych słów uniżałeś się przed Bogiem, twoje modlitwy zostały wysłuchane. Ja przyszedłem ze względu na twoje słowa. Anioł Królestwa Persji walczył przeciw mnie przez 21 dni i wtedy Michał, pierwszy z aniołów, przyszedł mi z pomocą. Dlatego też zostawiłem go tam przy królach Persji i przyszedłem, aby ci objawić, co ma przyjść na twój naród w dniach ostatecznych. Bo także obecne widzenie dotyczy tych odległych dni. Gdy on mówił do mnie te słowa, upadłem twarzą do ziemi i zaniemówiłem. Wtedy ktoś podobny do człowieka dotknął moich warg, a ja otworzyłem usta i przemówiłem. Powiedziałem do stojącego przede mną: Panie, z powodu tego, co zobaczyłem, ogarnęły mnie boleści i opadłem z sił. Jakże ja, sługa mojego Pana, mogę mówić z moim Panem, skoro brak mi sił i nie mogę oddychać? Znowu mnie dotknął ten, który wyglądał jak człowiek i wzmocnił mnie. Powiedział: Nie lękaj się, człowieku obdarzony łaską. Pokój z tobą, nabierz mocy.
A gdy do mnie mówił, wróciły mi siły i powiedziałem: mów, Panie, bo mnie wzmocniłeś. On powiedział: czy już wiesz, dlaczego przyszedłem do ciebie? Teraz muszę wrócić, aby walczyć z aniołem Persji, a gdy skończę, nadejdzie anioł Jawanu. Ale najpierw oznajmię ci, co zostało zapisane w Księdze Prawdy. Nikt inny nie może umocnić mnie przeciw nim, jak tylko wasz anioł Michał. Kochani, no znowu widzenia anielskie, tu będą potem jeszcze kontynuowane, gdzie będzie opowiadana ta historia Izraela. Znowu inne szczegóły chciałbym wam tylko pokazać. Zobaczcie, anioł mu mówi, że już pierwszego dnia, kiedy zaczął się modlić, ta modlitwa została wysłuchana. Zobaczcie, Daniel tego przez długi czas jeszcze nie widział, mimo że to już dawno zostało wysłuchane, tylko były pewne okoliczności, które się miały jeszcze dokonać i dopiero kiedy one się dokonały, to Daniel mógł doświadczyć tego, że został wysłuchany. Kochani, tak jest zawsze z naszą modlitwą. Bóg naprawdę wysłuchuje naszych modlitw, tylko czasem nie od razu widzimy tego skutki, bo coś się jeszcze musi wydarzyć. Kochani, na tym polega zaufanie Panu Bogu. Żadna modlitwa, która prosi o dobro, która prosi o rzeczy właściwe, która prosi o rzeczy, które Bóg wie, że są dobre dla nas, nie zostanie niewysłuchana. Tylko czasem trzeba poczekać na, no właśnie, wydarzenie się tego, co ma się wydarzyć, kiedy Bóg wie, że wtedy będzie można było pokazać nam wysłuchanie tej prośby. Bądźmy, kochani, pełni wiary i ufności w to.